Pewnego pięknego razu poprosiłem mojego znajomego, zaproponowałem mu, żebyśmy poszli na jakiś trening, ponieważ chciałem się nauczyć oczywiście bronić. Zaproponowałem treningi Krav Magi, ale on się świetnie na tym znał, był już na dwóch treningach, powiedział, że Krav Maga jest do niczego. Powiedział, że jest coś takiego jak brazylijskie Jiu-Jitsu, co ćwiczą amerykańscy komandosi, policjanci i wszyscy. Potwierdził to plakat na jednym z łódzkich przystanków i tak znaleźliśmy się z kolegą Marcelem, pozdrawiam, jednym z łódzkich klubów w jakiejś starej fabryce, gdzie zacząłem ćwiczyć kilkanaście lat temu i tak oto ćwiczę do dzisiaj. Myślę, że Ju-jitsu to nie jest zabawa i tam nie ma ogólnie śmiesznych rzeczy. Natomiast tak naprawdę to jest to ciągła patologia, jak to w każdym sporcie, gdzie zbiera się ekipa chłopów w szatni i jest non-stop patolnia, ale taką fajną sytuacją, znaczy fajną, może nie była zbyt fajna, którą lubię <laughs> opowiadać, to jest moment, którego sam nie widziałem, ale wyobraźcie sobie taką sytuację, że trening, jeden z trenerów stwierdza, że zrobi sparring w nowatorski sposób, jak na tamte czasy, gasi światło i zaczynają się chłopaki oczywiście tam kulać. W pewnym momencie słychać głos, aaa, coś się dzieje, ktoś krzyczy, zapalają światło, leży jeden chłopak z kolanem z boku przesuniętym, rzepka na boku przesunięta, no i wszyscy, kurde, no, co tu zrobić? Ówczesne nasze zasady przewidywały, że w takich sytuacjach wynosimy gościa przed klub, dzwonimy po karetkę i mówimy, że potrącił go samochód, no ale tym razem nie dało się go za bardzo ubrać, bo go wszystko bolało, więc trzeba było wezwać skład na salę. No i przyjeżdża pani doktor z ekipą, gościu leży, kolano tam gdzieś z boku. Stoi oczywiście ekipa z jeepa nad nim, wszyscy łysi, spoceni, wielcy, pani doktor podchodzi, co się dzieje, co się dzieje, bada mu tą nogę, sprawdza, rozgląda się po tych chłopakach, ogląda, mówi, no nie no, wszystko w porządku. Na co był jeden rezolutny, spojrzał, powiedział, pani doktor, to jest druga noga. No. I taka to historia z życia.
Tak, po prostu od początku byłem może apolińskiego piękna, ale niezbyt herkulesowej budowy. I dlatego zawsze będąc najmniejszym na macie musiałem się mierzyć z tym, że te tury mnie tam wgniatały w matę. A że na początku trenowałem, mogłem trenować tylko na porannych zajęciach, więc nie było za dużo ludzi do wyboru. Akurat się tak zdarzało, że przychodziły same klocki tam ponad 20-30 kg cięższe ode mnie. No i musiałem sobie z tym radzić, tak, że byłem ogólnie mielony i jakby w sumie przez to chyba się rozwinęła moja gra, że musiałem walczyć gardą, tak? I tak chyba zostało do dzisiaj, że to mi bardziej pasuje niż praca z góry. No tak jak powiedziałem, zawsze bardziej leżało mi to, że leżałem, tak? Że byłem mniejszy od swoich przeciwników, byłem niezbyt silny, nawet jak na swoją wagę. I ta praca z dołu zawsze mi bardziej odpowiadała. Natomiast w pewnym momencie postanowiłem, że może jednak przydałoby się zrobić trochę dzikiej siły. I wtedy polecam ogólnie to wszystkim, żeby trochę popracować nad swoją tężyzną fizyczną. Wtedy zacząłem też doceniać to, że fajnie czasem popracować z góry, fajnie poprzechodzić trochę gardę, a nie tylko tą gardą walczyć. Ciężko mi powiedzieć, kiedy to było dokładnie, natomiast to był jakiś taki okres pewnie tam między niebieskim a purpurowym pasem, że ta gra się zaczynała jakoś tam kształtować. Może nawet nie konkretne techniki, ale te rzeczy, te pozycje, które same mi przychodziły dobrze, zaczynałem je rozwijać i budować. Ze względu na moje lenistwo i wyczekiwanie najczęściej na to, co zrobi <laughs> przeciwnik, lubię pracować półgardą, wbrew temu, co donoszą media i słyszałem ostatnio, że lubię pająka. Nie, nie lubię pająka, bo tam trzeba dużo pracować, mieć silne nogi, mieć silne chwyty. Ja przede wszystkim pracuję półgardą, raczej staram się jeszcze na początku wciągać do pełnej, do zamkniętej gardy. Jeżeli tam ktoś się czuje dobrze, przechodzi, to przepinam do połówki i wszystko, gdzie można się kręcić, obracać gdzieś tam do góry nogami, co wynika z tego, że zawsze bazowałem na jakiejś swojej gibkości i rozciągnięciu. Wszystko, gdzie można się obracać gdzieś tam nogami do góry i tak dalej, no to w tych elementach szukam swoich technik i gdzieś pracuję sobie nad tymi rzeczami.
A wydaje mi się, że najważniejsze jest to, żeby znaleźć sobie, żeby umiejętnie przechodzić między tymi pozycjami, które się najbardziej lubi, tak, żeby mieć ten swój, no, łapać ten swój flow, tak, żeby nie było takiego zatrzymania, czy żeby mieć tą umiejętność nadania swojej gry, tak, wciągnięcia w swoją pozycję i praca, kilka ulubionych technik, praca, taki flow między tymi technikami, tak, żeby umieć się zachować w zależności od tego, jak przeciwnik czy do nas napiera, czy się cofa, żeby tutaj pracować swoim dystansem, żeby no, szukać tych swoich, mieć kilka swoich ulubionych patentów, no zresztą jak w każdej technice, tak, jak w każdej pozycji. Mieć kilka swoich technik, odpowiedź na każdy ruch przeciwnika, jak wszędzie. Najczęstsze błędy przy pracy gardą, no według mnie to, co ja mogę po sobie powiedzieć, jakie ja miałem błędy, jak mi zaczęła ta garda wychodzić, jak właśnie byłem niezbyt silny, ale bardzo rozciągnięty i ludzie nie mogli mi tej gardy przejść na początku, mimo że byli więksi. I ja trochę spocząłem wtedy na laurach. Zapomniałem o tym, że wypada się rozwijać, robić techniki, tylko poprzestałem na tym, że o, nie mogą mi przejść tej gardy, no to mam tam kilka swoich myczków i tak dalej. Przestałem to na początku rozwijać. Potem się nagle okazało, że ludzie zaczęli się uczyć, jak przechodzić tą gardę i się nagle okazało, że zaczynają ją przechodzić. I ja gdzieś zatraciłem mimo tej swojej gibkości i rozciągnięcia, nagle się okazało, że to nie wystarczy, tak? Czyli ja uważam, że trzeba, jeżeli nam wychodzi jakaś pozycja i widzimy, że tego sweepniemy, tamtego skończymy właśnie z tej pozycji, nie należy na laurach poprzestawać, należy cały czas mielić to, dodawać nowe elementy, walczyć z lepszymi, może odpuszczać, na przykład dawać częściowo przejść i znajdywać się w gorszych pozycjach, żeby sobie to doszkalać, tak? Moim zdaniem spoczęcie i zostawienie wszystkiego tak jak jest, jak nam wychodzi na ten moment, to jest duży błąd, który się może zdarzać osobom, którym przychodzi z łatwością jakaś pozycja. No, myślę, że jeżeli mamy dobrego trenera, to taka nauka jest dobrym uzupełnieniem, ale nie powinna być bazą. Chociaż wiadomo, że nie wszyscy mają dostęp do dobrej szkoły, dobrego instruktora.
Wtedy wiadomo, no trzeba gdzieś tych technik szukać. Na tyle się szybko to jiu-jitsu rozwija, że nigdy nam na treningu, na zajęciach trener nie pokaże wszystkiego, co się teraz pojawiło na świecie i ciężko, no oczywiście, prawda, Piotrek Kapral pokaże, prawda, bo on wie wszystko, ale no jest to na pewno fajne uzupełnienie i fajne miejsce, gdzie można sobie szukać dla siebie jakichś nowych ścieżek, tak? Fajnie jest potem te swoje pomysły zanieść do kogoś z wyższym stopniem, który nam to rozwinie. Nie bazować, niech to nie będzie nasza podstawa naszych treningów, ale niech to będzie jakieś rozwinięcie i poszerzenie horyzontów. Dzięki temu na pewno będziemy mieli dużo więcej frajdy z jiu-jitsu. No to jest sport, sztuka walki, która się cały czas rozwija, cały czas nowe ścieżki się rozwijają i na pewno bez internetu no, nie byłoby takiej frajdy z tego, nie mielibyśmy tyle możliwości. Pewnie byśmy cały czas, nowością by była półgarda i każdy by trzymał gardę zamkniętą, miał tam trzy inne pozycje, tak? A mamy tego tyle nam napęczkowało tego, że no, jest to fajna rzecz na pewno, dzięki której możemy się rozwijać i mieć dużo radości. Hobby i właściwie obecnie moja praca i źródło utrzymania, czyli grafika i ilustracja. Zdolności odziedziczyłem po rodzicach. I no i co? Cóż mogę powiedzieć? No, pracuję zawodowo jako grafik. Mam nadzieję, że kiedyś się uda to w większym stopniu połączyć z jiu-jitsu, bo oczywiście wszelkie projekty, czy plakatów, czy koszulek, jeżeli się uda zyskać takie zlecenie związane z jiu-jitsu, no to jest dla mnie wielka radość, że mogę połączyć te dwie historie. Na koniec chciałem pozdrowić moją ekipę Kuźnia Team na czele z Piotrem Kapralem. Oczywiście mega ekipę od Jose Patolo z Patolo Gym z Łodzi i z Pabianic oraz moją dziewczynę, która powiedziała, że jestem brzydki i że nie powinienem występować przed kamerą. Pozdrawiam Cię, Sylwia. Dziękuję. Do widzenia. Ćwiczcie, trenujcie. Tyle.